Cześć, jest 7 sierpnia 2019 roku. Ja nad Odrą w okolicach miejscowości Krosno Odrzańskie. No będę próbował łowić sandacze. Kolejne główki, na których jeszcze nie byłem, bo na razie jestem na takim etapie poznawania tutejszych wód. No i zobaczymy, czy uda się jakiegoś sandacza złowić. To będzie bardzo szybkie łowienie. Krótko, mało czasu mam. I opad, i jest ryba. Na Westinka jest ryba, pewnie sandaczyk. O, jest zander. Zawsze biorą. Czułem, że są tutaj też. Taki fajny, wymiarowy. Patrzcie, jaki sandaczyk. Ładnie zagryzł. Oddawaj gumę. O, taki zanderek. A myślę, że tak z 40 minut łowienia. Wypuszczam go. I popłynął do siebie. No kuźwa, biorą sandacze. Nie ma co ukrywać. Co wypadł jakieś ryby. Szkoda, że takie małe tylko. Pogoda się psuje, no i dzisiaj nocą nie będę rzucał, bo zaczyna padać. No i nie połowie, padać zaczyna. A przy takiej pogodzie nie chce mi się wędkować. I tak już jestem mokry cały. Może jeszcze na szybko spróbuję dwie główki zrobić i tyle. Jest drugi. Tym razem na Megatiza. Też mały sandaczyk. Nie sandaczyk, niestety szczupaczek. Mały szczupaczek na Megatiza, też firmy Westin. Już go podbiera. Chodź tu, chodź. Taki zębaty. Koło wymiaru ma, myślę, że.
O, taki pistolecik. Otwieraj paszczę. O, przynęta, jak widzicie, Megatis na główce. Ile to ma gram? 12. Już go wypuszczam. Trochę stromo, ale nic się nie stanie. Go tutaj wrzucę do wody. Nic mu nie będzie. Choć myślałem, że sandaczyk. Kurde, wywrócę się zaraz. Dobra, łowimy dalej. Czyli na Megatiza też można coś złowić. No i zakończyłem łowienie, rzucałem tutaj z 2 godziny, udało mi się złowić małego sandacza i szczupaczka. Jak na tak krótki wypad wędkarski uważam, że i tak było ok. No a teraz już sprzęt pakuję, wracam do chaty. Na razie.